Nieidealne życie trenera personalnego, czyli to, w jakim kierunku chciałbym pchnąć te swoje media społecznościowe. I Was dzisiaj zapraszam do wzięcia udziału właśnie w tym projekcie. Długo myślałem nad tym, w jaki sposób chciałbym się Wam tutaj pokazywać, w jaki sposób i co chciałbym Wam przekazać. No i po tych długotrwających dosyć przemyśleniach doszedłem do tego, że nie, do, nie, nie za bardzo podoba mi się kierunek, w jakim idą dzisiejsze media społecznościowe, generalnie dzisiejszy świat. Radykalizujemy się bardzo. Jesteśmy albo na biało, albo na czarno, tam pomiędzy nic się nie dzieje, a ja chciałbym Wam pokazać, że to niekoniecznie musi tak wyglądać. Niekoniecznie każdy trening musi być optymalny, niekoniecznie każdy trening musi być idealny, niekoniecznie każda dieta musi być idealna, bo nasze życia idealne nie są. Co byśmy nie przedstawiali w mediach społecznościowych, jak bardzo byśmy tego nie koloryzowali, jestem przekonany, że życie każdego z nas ma różne odcienie różnych kolorów i to nie tylko różowego i fioletowego, ale też różne odcienie niestety szarości, więc niełatwo jest prowadzić się tak, jak promują to media społecznościowe, jak pokazują to ludzie, ci piękni, idealni ludzie z mediów społecznościowych. I ja mówię tutaj otwarcie, moje życie idealne też nie jest. I to chciałbym Wam pokazać. Chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób korzystać z życia tak, żeby nie radykalizować się, nie rezygnować ze wszystkiego, nie rezygnować zarówno z tych rzeczy dobrych, jak i niekoniecznie dla nas korzystnych. Chciałbym, żebyście razem ze mną dzielili się swoimi doświadczeniami, pokazywali i mówili o tym, że nie musi być idealnie, żeby było dobrze, a ja postaram się pokazać Wam sposób na wykorzystanie tych chwil wolnych w swoim życiu na zrobienie dla siebie czegoś dobrego. Chciałbym pokazać Wam, że każda minuta poświęcona na trening, na aktywność, na zrobienie dla siebie czegoś wartościowego się po prostu liczy. Że nie musicie od razu planować życia kulturysty lub zawodniczki fitness sylwetkowego, żeby żyć wartościowo, żeby robić dla siebie coś dobrego. Nie musimy od razu rezygnować ze wszystkich przyjemności, nawet jeżeli są to przyjemności niekoniecznie dla nas dobre i zdrowe, żeby żyć zdrowo i dobrze. Mam nadzieję, że spodoba Wam się to, co będę Wam tutaj pokazywać.
I zostaniecie na, ze mną na dłużej. Zapraszam Was do subskrybowania, obserwowania mnie na YouTubie przede wszystkim, bo tam właśnie te treści przede wszystkim będą się pokazywać. Ćwiczcie ze mną, starajcie się zmienić swoje życie na lepsze małymi kroczkami i nie organizując rewolucji z dnia na dzień w swoim funkcjonowaniu. Jesteście ze mną? Mam nadzieję, że tak i mam nadzieję, że będzie nas coraz więcej. Idźmy po swoje w naszych nieidealnych życiach. Do zobaczenia!